Cześć, z tej strony KalaPijeWino. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Pogromczyni mitów w świecie wina, a tematem będą wina bezalkoholowe. Niektórzy uważają, że wina bezalkoholowe to te, które czasami kupujemy dzieciom, nasycone dwutlenkiem węgla z bardzo dużą ilością cukru. Nic bardziej mylnego. Wina bezalkoholowe produkowane są dokładnie w taki sam sposób jak wina alkoholowe. Proces winifikacji też wygląda tak samo, z tym, że przed zabutelkowaniem poddawane są i jeszcze jednemu procesowi – dealkoholizacji. Są dwie metody. Pierwsza metoda to metoda ekstrakcji próżniowej. Wino wrze w temperaturze trzydziestu stopni Celsjusza. Alkohol jest odparowywany. Na szczęście zostają cenne flawonoidy, polifenole oraz taniny, czyli te bioaktywne cząsteczki, które odpowiadają za pozytywne aspekty zdrowotne. Druga metoda produkcji to metoda wirujących stożków. Alkohol jest odwirowywany. Słuchajcie, jednym z najfajniejszych aspektów win bezalkoholowych jest to, że jest znacznie mniej kaloryczne. To jest przede wszystkim ważna informacja dla kobiet. Ja Wam pokażę kilka buteleczek. Dzisiaj już jedną opróżniłam ze względu na dosyć wysoką temperaturę. Les Cocottes Chardonnay. Bardzo pozytywnie się zaskoczyłam. Przyjemny owocowy aromat, lekkie. Mamie też smakowało. Kolejne. Barrel and Drums to jest czerwone merlot. Kobietki w ciąży powiedziały mi, że jest niesamowite. Ja jeszcze nie próbowałam, zobaczymy. Opia. Słuchajcie, to jest Cabernet Sauvignon, występuje również różowe oraz białe. I taka dodatkowa fajna informacja, to jest wino organiczne, wegańskie. I ostatnie, Winowa Ruby Grand Cru Cabernet Sauvignon. To jest najdroższe wino bezalkoholowe, z jakim się spotkałam, pięćdziesiąt dwa złote. Jednakże no, musi być naprawdę bardzo wyjątkowe. E, oczywiście wszystkie te wina dostępne są w winotece Rombin Winoteka Łódź, także do zobaczenia. Na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie.